Mi powiedzieć, ile masz lat.
Ale po co? Jestem jak dobre wino, sama to powiedziałaś.
Ale wtedy jeszcze nie wiedziałam, od jak dawna leżakujesz w piwnicy.
Ach.
Ale to nieważne. Howard, ja przy tobie czuję się taka młoda i taka żywotna. E, kiedy zamierzasz powiedzieć Grace?
Nie, nie mogę o tym myśleć. To wspaniała kobieta. Nie daje mi nic prócz cierpień.
Aha.
To anioł. Tka narzutę za narzutą, zawsze jest na miejscu, zawsze w domu, zawsze czeka, zawsze jest wierna. To święta, ożeniłem się ze świętą.
Raczej z psem świętego Bernarda.
Jak śmiesz?
Dobrze, w takim razie ja im powiem.
Nie! Słuchaj, będę się z tobą spotykał. W każdy wtorek, w każdy piątek.
To już nie wystarczy.
We wtorki i piątki.
Nic z tego.
Dorzucę popołudniówki w środę.
Powiem im.
Nie! Zrujnujesz nasze małżeństwa!
Ale ocalę nasze życie.
No naprawdę?
Tak.
Wystarczy. I już.
I tyle. Może za daleko jesteśmy?
Znaczy dla aparatów, jakby było trochę ciaśniej, to byłoby super.
Ciaśniej w sensie tak?
Żeby Państwo byli bliżej siebie.
Że jak ja
Bliżej.
Tak, bardziej, bardziej,
jestem tutaj, to ty możesz siedzieć
To mogę być
bardziej na
tam.
tutaj.
tamtą stronę.